Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. E, dzisiaj my będziemy gotować takie surówka, sałata z brokuły. E, do tego danie potrzebne oczywiście jedno takie, dwie takie malutkie brokuły, e, jedno marchewka, jedna cebula, obojętnie czerwona czy biała, i grzyba mu. Grzyba mu kupiłam taki baczka, taki już obcinany. I teraz trzeba narać rządki woda. Musi być pomoczyć trochę. Brokuły oczywiście obcinamy na taki mały kawałek. Brokuły później, jak już będzie zrobione, trzeba gotować. Teraz brokuły wrzucimy do gotowanego woda. Ma być teraz gotować około trzy minut. Jeżeli chcecie taki trochę miękki ten brokuły, wtedy możesz, możecie tak trochę dłuższy ugotować. Nalejemy troszeczkę olej i zamykamy. I między tym czasie utrzymy tego marchewka na cienkie pastki. Jeżeli macie oczywiście zdolność do krojenia, też możecie kroić rączka. Ja tu nie mam, niestety. Trzeba utrzeć. Jak już minęło trzy minut, od razu wyciągamy ten brokuły do zimnego woda. No i teraz ten, y, ten woda, ja to zawsze nie, nie wylewałam. I teraz i ten grzyb mu też może być dwie minuty przygotować, ugotować. Bo jak naleję ten gorącą wodę, ten grzyb mu od razu już miękki. I teraz ugotuję tego grzyba mu, a ten brokuły płukać zimną wodą. Ten cebula też pokroimy na takie cienkie pastki. Ten grzyb mu już gotuj, już minęło dwie minuty, też od razu wyciągamy to zimny woda, a potem płukać zimną woda najlepiej. I od razu może już do surówki.
Okay. Teraz czosnek pokroimy na drobny. Pokrojony czosnek do osobnej miska, miseczka. Teraz zrobimy taki sos do, nale do nalewania do tego surówka. I to jest czosnek, to ten czosnek dodajemy jeden taki łyżki, łyżeczki może sezam, ten biały. Jeżeli lubicie ostry, oczywiście, możecie dodać mielony chili. Ja mam tutaj mielony chili, to, tylko to nie jest taki ostry, delikatnie, delikatny taki ostry. Dodaję troszeczkę to i teraz nagrzeje, nagrzejemy patelnię. Trzeba nalać tutaj olej. Patelnia, ba, patelnia jest nagrzewana, nalejemy olej. Olej możecie używać, które co wy korzystacie. Ja to akurat teraz mam, jest olej z oliwek. Taki olej. E, tutaj jest dużo taki, e, nie wiem, trzy, cztery takie łyżki do zupa. Może tyle olej. Ten olej musi być tak, e, nagrzać taki bardzo, bardzo gorąco. I wtedy nalejemy do tego czosnek i ten sezam. E, zrobimy taki sos. E, jak olej jest bardzo gorąco, wtedy ten sos jest taka bardzo będę pyszniejszy. No i teraz olej już, już jest nagrzany, jest gorąco i teraz nalejemy do tego miska. Od razu mieszamy tak delikatnie. No i teraz dodajemy jeden łyżeczki ocet. Ja mam akurat ryżowy. Może być używać e, jabłkowy, owo-, ow-, z owoca jakoś obojętnie. Jak bardzo ostry, jak, jak ten jest bardzo kwaśny ten ocet, wtedy trzeba y, mniejszy dodać, tak? I dwie takie, łyż, takie łyżki sos sojowy jasny, jeden mały łyżeczki cukier.
I jeden łyżki sól i troszeczkę ten vegeta. Możecie nie dać. Mieszać ten sos. I teraz marchewka też to surówka. No i teraz nalejemy tego sos. Pomieszamy. U, u, pomieszamy, żeby tam na dole jest sól. I teraz nalejemy do sałata, surówka. I ładnie pomieszać tego surówka. I ten surówka wtedy już będzie gotowy. No i dobra, już pomieszane. Teraz możemy do talerz wkładać. Ten surówka jest bardzo dobry na dietę. Jeżeli kto chce schudnąć, o, możecie spróbować tego sałata, bo e, samy, samy jest e, sałata bez tłust, bez mięsa. Na dieta jest bardzo dobry pomysł. Możecie spróbować. Nie jest tak e, trudne. Prosto też przepisy. Inny smak. Całkowicie i, e, niż wasza sałata. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie spróbować tego przepisu. Jeżeli lubicie moje filmy, wiem, że lubicie moje filmy, e, lubicie e, kuchnię chińską. E, oczywiście, jeżeli lubicie, to proszę zostać wasze łapki. I dziękuję, do zobaczenia.